W poprzednim odcinku Project Zomboid. Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid. Dzień sto osiemnasty już mamy. W ostatnim dniu trochę robiliśmy z wieżami, trochę robiliśmy zabezpieczeń i tak dalej. No i dzisiaj będziemy kontynuować. Jest ogólnie dwadzieścia minut po północy. Carmela dość wcześnie się obudziła. W sumie no bardzo wcześnie poszliśmy spać. E, musimy ogarnąć kilka rzeczy. E, ogólnie rękawiczki ściągnij, bo to tak dziwnie wygląda. A nie potrzebujemy ich teraz. Napijmy się, bo Carmela ogólnie jest spragniona. E, mamy tu jeszcze, tu już nie mamy wody, tu była woda, nie? Mhm. I fajnie by było ogólnie dzisiaj zrobić ten dojazd ogólnie do... Wykarczować ten las, ale z drugiej strony fajnie by było również połączyć magazyn z głównym budynkiem. I to by był spoko plan. I chyba taki plan dzisiaj zrobimy, że te kible, te toje spróbujemy usunąć, częściowo chociaż. No i zobaczymy, jak to będzie mniej więcej wyglądać. Nie boję się ten dach, czy damy radę usunąć, ale to się zaraz przekonamy. Zjedzmy jakiś porządny, kurde, nie wiem, to nie jest śniadanie nawet, ale zjedzmy po prostu jakiś porządny posiłek i bierzmy się do pracy. Trochę będzie ciemno, ale jakoś dam radę. No i pojedliśmy sobie makaronik z mm, sosem bolognese i tak dalej. Ogólnie, jak was nie było, jakby nie byliście z nami, z Carmelą, zrobiliśmy do końca ten zlew. On niestety dalej pompuje zakażoną wodę, bo nie mam tego filtru. No ale też tak czy siak beczka działa na górze, jest połączona z rurami, no i deszczówka po prostu zasila nam już umywalkę i mamy w domu po prostu już wodę. Ogólnie możemy się nawet wyczyścić teraz. Widzicie, nie musimy teraz na zewnątrz wychodzić, tylko Carmela weź mydło, bo szkoda akurat jest wody. Weź po prostu mydełko i wyczyść się za pomocą po prostu mydełka. Od razu będzie lepiej, bo na zewnątrz takie mycie się też jest bez sensu, a po prostu tu raz, dwa się umyjemy, ciepło i tak dalej jest, a nie będziemy marzli. No w sumie dziewięć stopni to nie jest tak ciepło, a nie będziemy się po prostu tam e, siedzieć na dworze, tym bardziej, że jak spadnie śnieg, no to trochę nieprzyjemnie by było się tam myć. Tak czy siak ogarnijmy się to te rzeczy, e, jesteśmy najedzeni i ruszajmy do roboty. No i jesteśmy na dworze, niestety jest cholernie ciemno, jest mocny wiatr ogólnie. Carmela, weź załóż kaptur.
Żeby chociaż było troszeczkę cieplej. No i naszym celem dzisiaj, ogólnie zapalimy sobie latarkę, możemy sobie na to pozwolić. Z tego co wiem, to zombiaków nie ma w okolicy, dość cicho było ostatnio. Te zombiaki, co przyszły ostatnio, one były, no ale teraz ich mniej więcej już nie ma i jest spokojnie. Naszym zadaniem dzisiaj jest rozwalić te totoje i musimy zrobić most, który będzie łączył właśnie magazyn z głównym naszym domem. Więc ogólnie zacznijmy niszczyć już te rzeczy. Czy tą ściankę musimy wywalić. Elegancko. Musimy tojtoja... Tojtoja może nie rozwalaj, Carmela. Gdzie, gdzie to? Może zrobimy inaczej. Ja to rozmontuję inaczej, żeby chociaż jakieś zasoby zdobyć. E, bo jak to zrobimy tak, to jest szansa, że po prostu będziemy coś z tego mieli. A jak rozwalimy to po prostu młotem, no, no nic z tego akurat nie będziemy mieli. Tak jak teraz tutaj na przykład zawiasy mamy. Super, mi się to podoba, te zawiasy. A tak samo można by było rozmontować jeszcze mm, umywa-, e, to i to ja ogólnie sedes. Palnik gazowy, maska spawalnicza. Idziemy po to wziąć. Zawsze to będzie kolejny metal, plus coś nauczy się również spawania Carmela, gdzie nam tu się cholernie przyda. Byśmy mogli nawet mm, butlę wziąć. Weź jedną butlę. I weź palnik gazowy. I dzisiaj i, i w najbliższym czasie trzeba będzie tutaj zrobić porządek z tymi skrzynkami. A, póki mamy akurat możliwości takie, bo i tak jest zimno, nigdzie nie wyruszamy, więc możemy się w końcu na tym spokojnie skupić. Zgarnijmy te rzeczy i spróbujmy coś tego, tych rzeczy pozbyć. No, to czas teraz się pozbyć tego sedesu. Zobaczymy. Aha, poczekajcie, ja tą butlę muszę odłożyć w ogóle. Weź ją połóż tu na razie. Ona jest cholernie ciężka, szkoda, żebyśmy ją trzymali w łapkach. A Carmela trochę na sobie ma kilogramu, więc spróbujmy to rozwalić. Może jakieś części metalowe będziemy mieli, które wykorzystamy później dalej przy modernizacji bazy i tylko, nie tylko ogólnie przy tym, ale też przy budowie nowych rzeczy. I nawet przy modernizacji aut, bo Humvee musimy w końcu zacząć ogarnąć. No i dostaliśmy coś, dostaliśmy rurki i tyle. Nawet spoko, nie spodziewałem się nic więcej. Czemu ty, Carmela, masz młotek w ogóle przy sobie? Znaczy młotek, yy, śrubokręt trzymasz. Rozmontuj ten sedesik. E, nie ma już tego, nie ma już... A nie, palnik jest. A? Czekajcie, ja rozmontuję na razie ten, ten. Rozmontuję... A, bo ona rozmontowała przecież ten. Sedesik, dlatego trzymała, dobra. Okej, teraz. Drzwi jej przeszkadzały widocznie. Więc to ogarniemy sobie. Będziemy mieć kilka części. Dostaliśmy rurkę kolejną. No i dobra, mi to styknie. I teraz możemy rozwalić tą resztą część. Czyli tu możemy tą ściankę rozwalić. Bo te sedesy nam tutaj przeszkadzają. Poniekąd fajnie by było mieć ogólnie jakiś sedes w domciu, ale to tam Carmela może na zewnątrz robić, nie przeszkadza.
Jeszcze tutaj ta ścianka. I jeszcze to musimy rozwalić. I jeszcze górę będziemy musieli rozwalić, ale górę zrobimy dopiero jak będziemy tak naprawdę tutaj robić już na ten. Chyba że złapię Carmela jeszcze, ale wątpię. No, dopiero na górze to rozwalimy. Teraz jeszcze tą część musimy rozwalić. Jak z młotkiem jest? Młotek w ogóle jest uszkodzony mocno. Uważać. E, to rozwalamy. Tą ściankę proszę mi Carmela rozwalić. Jest piąta dziesięć, więc zaraz będzie widno, więc zaraz będziemy mogli zgasić już latareczkę. I ogólnie musimy pozbierać y, fragmenty szkła, bo te szkło, co tu mamy tutaj, będziemy wykorzystywać, już wam mówię, do szklarni. Będziemy przetapiać to szkło, tworzyć nowo, nowe szkło z tego, porządniejsze i wykorzystamy je po prostu na e, szklarnię. Dobra, to już mamy. Możemy się napić w sumie. Wróćmy. Jak z tym agregatorem? Jest ok. E, ogólnie te śmieci też trzeba będzie ogarnąć, przerobić je. O, tutaj była woda, nie? Mhm. Nice. Mamy. Carmela, już możesz ogólnie ściągnąć maskę. Maskę możesz ściągnąć ogólnie już. Jest cholernie zimno, ale no nic nie zrobimy. E, to możesz ściągnąć. I nie potrzebowaliśmy ogólnie tego. Ale ogólnie zamontuję butlę z gazem jeszcze na pakę, bo już wam mówię, co bym chciał zrobić. Chciałbym ogólnie pojeździć jeszcze trochę po mieście, zebrać kilka aut z pobliskich rejonów i przerobić je na części, które wykorzystamy później przy Humvee, a więc fajnie było to, to porobić. A ja auto zostawiłem, tutaj jest to auto. Za to auto byśmy mogli zamontować ogólnie takie rzeczy. Tylko tam czy w tym aucie... No jest trochę niebezpieczne to auto, bo ono ostatnio zabiło nas prawie, ale dobra. Dam szansę. Nie będę mówił nie. Młot wyburzeniowy zostawiamy jeszcze. I... <laughs> Wszystko zamontowałem? Maska, butla i jeszcze ten. I jeszcze... Palnik gazowy. W ogóle palnika to nic nie zużyliśmy. Praktycznie. Niby byśmy mogli jeszcze tutaj palnikiem to ogarnąć i tą budkę ogólnie wyczyścić. I byśmy mogli to zrobić poniekąd. Ale na razie skupić się na to i to jak, bo to jest ważniejsze. Teraz druga część, musimy poprowadzić most, który będzie prowadził, łączył te dwa baraki. Eee, no i jakoś to mniej więcej będzie wyglądać. Więc ogarnijmy się, niech Carmela trochę odpocznie, zgarniemy drewno i zaczynamy górną budowę już, jakby nie było, naszego nowego mostu.
No i jedziemy już na zewnątrz. Musimy ogólnie... Ja bym nawet dzisiaj już zaczął karczować ten los. Los. Las. A poniekąd fajnie by to nam się przydało, bo ogólnie i tak potrzebujemy drewna, więc poniekąd byśmy mogli już tutaj częściowo ogólnie zacząć to robić. Wykarczujemy ten cały tutaj las, plus te zwłoki trzeba będzie popalić w końcu. A więc niech Carmela w sumie zacznie i trochę nas roboty czeka tutaj poniekąd, bo trochę tego tu jest, więc pewnie z kolejne jeden, dwa, trzy dni nam to zajmie. Nie będziemy całego robili, tylko będziemy robić tyle, żeby nam starczyło na te deski. I potem wrócimy po prostu, żeby tutaj kończyć. Od razu tą bra- bramę skończymy drugą, żeby mieć jakieś drugie zabezpieczenie. Później tu jeszcze będzie jakieś zabezpieczenie, bo te dwie bramy to będzie za mało, jeśli horda nas atakuje. E, więc będziemy musieli być przygotowani. A tymczasem bierzmy się za robotę, bo trochę tego las, lasu jest do wykarczowania. Poniekąd jak będziemy tutaj karczować, trzeba będzie wyczyścić również ten płot, bo ten płot tutaj bluszczył tak zarósł, e, że po prostu tracimy widoczność i faktycznie było tutaj spoko to usunąć, bo na przyszłość będziemy mieć trochę problem z tym, bo co z tego, że będziemy mieć tutaj płot, jak tak przez ten płot nawet nie będziemy widzieć, co się dzieje na zewnątrz, więc patrz, już to lepiej wygląda, nie? Już trochę jak to jest czyszczone, zaczyna to być lepiej widoczne, jakoś tu się ogarnia te rzeczy już. Byle, mówię, doprowadzić do tego stanu tutaj o i już będzie jakoś przyzwoicie. Jeszcze trochę tych drzewek zostało, ale szybko to idzie. Zgarnęliśmy ile mogliśmy tego drzewa, więc możemy spokojnie sobie wrócić. Trochę tego jest, powinno starczyć na ten mostek. No ale jeszcze kilka raz będziemy musieli zrobić. Tak czy siak nie jest źle, jakoś tam powinno starczyć na chociaż prowizoryczny. Od razu z góry będziemy mogli usunąć te daszki właśnie e, tych tojtoi. No i będziemy mieli fajny faktycznie dostęp do tego naszego cudownego magazynu, który w przyszłości będzie też również lepiej ogarnięty, bo na razie, tak jak mówiłem, to jest jeden wielki burdel. My cholernie zmęczeni już, no w sumie Carmela dwanaście godzin już robi, jakby nie było. E, więc jeszcze zgarnijmy te deski, które tutaj są przypiłowane, zanieśmy je chociaż na górę. E, czterdzieści jeden plus na górze jest trzynaście, jeszcze w tutaj w domku mamy chyba kolejne rzeczy, więc nie jest źle. E, te beczki są pełne, nie? Tak, beczki są pełne. Tutaj trzynaście będzie, spoko, powinno nam starczyć. Mm, a, ale będziemy musieli jeszcze chyba turę zrobić, albo z dwie. Nie jestem pewien. Od razu byśmy mogli drugie piętro zacząć robić również. Więc do dziesiątego listopada byśmy się wyrobili, ale też bym wyruszył jeszcze właśnie po te pojazdy, spróbować zgarnąć je, żeby jak najwięcej z nich ściągnąć, póki jeszcze tego śniegu nie ma, bo jak śnieg przyjdzie, no to się już nie ruszymy, bo temperatura tak jest niska. No ale da się w dzień jeszcze jakoś tam poruszać. Byśmy mogli wziąć jakiś karabin czy coś, a, no i spróbować wyruszyć, zgarnąć ile się da. Mamy wykorzystać całą na przykład nawet ten palnik gazowy plus z butlą, a, i ściągnąć tyle części, dobrych części, które się da. Bo w tym mieście na przykład było do, kilka dobrych pojazdów, tylko nie mieliśmy dostępu do nich, no bo te zombiaki nam strasznie przeszkadzały. A, ale tam dużo było właśnie takich części silnikowych, by się przydało nam i tak dalej. Właśnie do tego Humvee. Plus musimy ogarnąć jeszcze znajomość napraw pojazdów sam osobowych, a więc musimy to poszukać. Fajnie by było to znaleźć. Będzie ciężko, no ale kurde, no gdzieś to musi być. No nie, nie wiem, nie wierzę, żeby nigdzie tego nie było. Więc y, uderzymy pewnie jeszcze na miasto, zobaczymy, czy takich rzeczy nie ma, ale będziemy się skupiać typowo na pojazdach już i tylko tyle. No i dobra, no i tyle by wystarczyło. Jest czternasta trzydzieści, jak pójdziemy teraz spać, to też jest ciulowa pogoda. No, też tak ciulowo troszeczkę. No ale dobra, tak o, na początku idźmy coś zjeść. Carmela to ledwie się poruszać może. Jest ogromne zmęczenie, to więc może prześpi całą noc jeszcze. I zjedzmy puszkę bolognese, puszkę kukurydzy, makaron. Smacznego. Dobre żarełko. Jedliśmy się, jesteśmy full. Dobrze sobie pojadła Carmela. No to jeszcze w sumie może się nawet napić. Wody mamy sporo, nie musimy oszczędzać. Tym bardziej, że idzie zima i cały czas są opady, więc tej wody nie powinno nam zabraknąć. Czy musimy rozpalać? Ogólnie Carmela może ściągnąć już rękawiczki. Niestety musisz w kurtce spać, bo jest cholernie zimno. Musimy oszczędzać jeszcze... E... Albo w sumie ściągnij tą kurtkę, dobrze ściągnąłeś. Ściągnij kurtkę. E, oczywiście siekierkę odłóż, żeby nie, nie spać siekierką, bo będzie niewygodnie. I moi mili, lecimy spać o godzinie piętnastej. Całkowicie zegar biologiczny Carmeli został przestawiony. No i ruszamy następnego dnia sto dziewiętnastego rozbudowywać górną część naszej bazy, nowego domu. Więc dobranoc i do zobaczenia w sto dziewiętnastym. Dzień sto dziewiętnasty, godzina trzecia dziesięć. Jest lepiej niż ostatnio, bo o północy byliśmy, obudziliśmy się. No teraz jest trzecia dziesięć, więc idealnie zrobimy sobie śniadanko na cały dzień. Potrawkę jakąś i ruszymy z górną częścią budowy, bo trochę tam tego dzisiaj zajmie nam, ale mm, czy ściany dzisiaj zrobimy? Tego nie wiem. Ta część górna ogólnie będzie polegać na tym, że ten most będzie prowadził do naszego magazynu, ale z tego magazynu będzie jeszcze w prawo szła dróżka, która będzie właśnie naszym wyjściem awaryjnym. I tam będzie przyczepka właśnie stała, która z pojazdem oczywiście. Fajnie było kampera znać ogólnie, też by było lepiej, no ale na razie musimy sobie radzić z tym, co mamy. I tam będzie właśnie wyjście ewakuacyjne, będzie lina przygotowana i zapasowe jakieś tam materiały w tym kamperze, ale też będą jakieś tam rzeczy na górze w razie co. Dobra, zacznijmy od tego żarcia. Zobaczycie, jak to będzie na końcu wyglądać, bo ciężko trochę to wytłumaczyć, ale się przekonacie. No i dzisiaj porządniejszy posiłek, gulasz. E, przygotowaliśmy z tam kukurydzą, z mm, kukurydzą bodajże i pomidorami chyba? Coś takiego było. Tak czy siak dość dobry posiłek. E, nalałbym oczywiście jak człowiek do miski, ale chyba misek nie mamy w ogóle. Przydałby się stół, żeby to porządnie też jeść, żeby na stojąco tego nie jeść, no ale chyba w ogóle tych misek. Musimy ogólnie ogarnąć meble jeszcze tutaj na górę, jakieś takie, żeby to było e, jakoś lepiej, bo to jest tak wszystko nawalone. Chyba nie mamy żadnej tej. Chyba nie mamy. No, chyba nie mamy. Tak, nie mamy żadnej miski. Tak mi się wydawało, że miski chyba nie braliśmy jednak. Musimy jak zwierzę jeść z garnka. No trudno. Smacznego. I czas przystąpić ogólnie do roboty. Weźmy te deski, które tu są tu jeszcze. Musimy zbudować tą górną część. Więc trochę nas czeka roboty. Aha, jeszcze te puszki muszę wyrzucić. Tych puszek też się już trochę zbiera. A więc będzie trzeba ogólnie ich przerobić. Ale to potem się ogarnie. I teraz tak. Musimy tutaj zbudować podstawy. Czyli musimy zrobić tak. Buduj. Yy, podłoga i to będzie tak. Na dwie kratki. I tak. Tak. Tylko z drugiej strony trzeba będzie... Ajajaj. Nie z tej strony. Zapomniałem o tych beczkach, teraz mi się przypomniało. No, mm, musimy rozmontować. Zapomniałem o totalnie o tych y, skrzynkach pod nami. Musimy z drugiej strony to zrobić. Bo tych ja je nie będę przenosił już. Nie no, gwóźdź wejść. E, musimy zrobić je... Poniekąd z tej strony byśmy mogli zrobić. Ej, możemy z tej strony zrobić. Od razu agregat byśmy mieli tutaj zasłonięty. No, z tej strony by było nawet lepiej. Ale i tak pójdziemy w tą stronę, żeby zniszczyć te, te, te właśnie ten daszek. A tu nie będziemy zasłaniać totalnie skrzynek. Możemy pójść w tą stronę, jak najbardziej. Pójdziemy w tą. Budujemy to. A, już deski się skończyły. Mam kolejne. Ile gwoździ? czterdzieści jeden. Trzeba będzie do tartaku znowu pojechać i po gwoździe niedługo. Eee, po gwoździe. Plus przydałoby się tą farbę znaleźć, żółtą. Nie, jaką, jaką my dawaliśmy w końcu tę farbę? Była żółta, czy to była jasno-niebieska? Żółta to było chyba, nie? Teraz znowu już zapomniałem. Mi się tak mylą te kolory.
A może nawet nie będę tutaj robił tego? Tych, tylko po prostu zburzę to, żeby to tak nie wisiało. No, tak zrobimy. Ja to po prostu teraz usunę. Spróbuję usunąć. Jeszcze dwie deski, więc jeszcze dwa razy zbudujemy. Od razu te krzesła trzeba będzie też rozwalić na części. Musimy po-, poniszczyć kilka rzeczy. No, musimy kilka rzeczy poniszczyć, materiały z nich pozyskać. O, i będzie git. No i teraz spoko jest, bo tutaj agregat jest zasłonięty. Więc deszcz czy coś nie będzie nam tu przeszkadzać, burza jakaś. A, Carmela, weź ten młot. Weź młocik. Załóż go sobie na plecy. Weź go do rączki. Zawsze to mniej miejsca waży. Ty, Carmela, nie sięgniesz, nie? Dobra, to zrobimy tak, że ja po prostu tam zrobię ten mościk. Zawsze to rozmontować mogę. Więc nie ma jakiegoś tam problemu. Więc weź te deski. Te deski od razu tam byś mogła dać już. Albo to zrobimy na końcu. Szczerze to na końcu zrobimy, nie śpieszy mi się z tym. A nie skrzynka. Nie skrzynka, Carmela, nie chcę skrzynki robić. Co ty masz z tą skrzynką? Chcę podłogę zrobić. Więc dokończmy tą podłogę aż do końca. No i spróbujmy to usunąć. No i dojechaliśmy do końca. Mamy mostek zbudowany. Tutaj ten mostek będzie właśnie prowadził na wyjście. W sumie możemy go nawet teraz zrobić już. Więc tu będzie nasze wyjście awaryjne w tym miejscu. Poza płot. W razie gdyby nasz, niestety nasze schronienie zostało zaatakowane. Zniszczmy oczywiście to, żeby nam to nie przeszkadzało. Od razu będzie to też również lepiej wyglądać. O właśnie. Jeszcze to zniszczmy. I super. I mamy zniszczone. Młot na razie nam nie jest potrzebny, możemy go w sumie... Nie, no jest potrzebny jeszcze. Jeszcze będziemy potrzebować młot, bo musimy zniszczyć jedną rzecz. Musimy zniszczyć gdzieś tu. Musimy zniszczyć tą część, bo tu będzie zejście właśnie na dół. O właśnie. Teraz mamy zejście na dół i tutaj będziemy właśnie schodzić na dół do naszego magazynu, żebyśmy po prostu nie musieli naokoło latać. Albo tam będą schody, ale zrobię dla... Schody tutaj zrobić? Schody za dużo miejsca zajmują. Lepiej zrobić zjazd na linię. I tak zrobimy właśnie. Będziemy tam zjeżdżać po linie, po prostu będzie nawet bezpieczniej, bo rajderzy wtedy nas nie, nie zaatakują z tej strony. Więc teraz tak. Mm, młot wyburzeniowy możesz odłożyć, nawet tu. Pod daszkiem może być. A, i teraz tak. Potrzebujemy jeszcze tutaj skończyć w sumie. Więc może zróbmy ten do końca. Bo tu teraz będziemy musieli jeszcze obudować później i tak dalej. To dużo właśnie będzie potrzebne em, drewna. Ale zróbmy chociaż te podstawy tutaj, czyli musimy jeszcze zrobić ścianę, która właśnie będzie w tym miejscu. I tu.
Plus będzie tu. Hmm. Tu będzie. To będzie nasze zejście. I jeszcze tu. I oczywiście tutaj. Już drewna nie mamy? Nie mamy pewnie... No oczywiście, że nie mamy tych już. Nie mamy już gwoździ. Gwoździ się skończyły. Musimy iść po kolejne gwoździe. Desek jeszcze trochę mamy. Możemy się w sumie napić, bo Carmela spragniona znowu jest. Proszę bardzo, Carmela, na zdrowie. A i zobaczmy, ile tych paczek gwoździ jeszcze mamy, bo ja się obawiam, że powoli nam się zaczynają kończyć. Mam takie lekkie obawy, no ale zobaczmy, ile ich tam zostało jeszcze. Eee... Wiecie, że ja ich nie widzę? Paczka gwoździ. Pudełko gwoździ tutaj ostatnie. A nie, cztery jeszcze mamy. Ale tak czy siak by się przydało zgarnąć jeszcze trochę tych pudełek. Ale to nie jest problem, bo w mal, tam w tym magazynie jest trochę tych jeszcze pudełek. Nie braliśmy wszystkich bodajże. Na tartaku pewnie też coś znajdziemy. A jak co, to najwyżej ruszymy do jakiegoś kolejnego miasta i tam również się znajdą. Dobra, weźmy te wszystkie deski już na tamtą stronę. Elegancko, zanieśmy je. Jesteśmy głodni już, ale Carmela wytrzyma. Jest dwunasta, jeszcze za wcześnie. I musimy tutaj skończyć tą ścianę jeszcze. Tutaj okienko oczywiście zrobimy. Hmm. Oczywiście trzeba jeszcze tutaj schody będzie zrobić, żeby dach zrobić do końca, bo to musi być zadaszone, to nie może być bez dachu oczywiście, więc będziemy musieli tam na górę zrobić jeszcze, ale to tam później, na razie się nie śpieszmy z tym. To musi być na trójeczkę. Jezu, Carmela, tylko nie spadnij. Super. Super. Ile mamy tych tych? Sześć. Sześć, to za mało jest. Więc tutaj odłóżmy te rzeczy, bo tutaj będziemy robić właśnie dach. Schody będą prowadzić na dach, który będziemy robić. Na razie tego dachu nie robimy. Na razie musimy zrobić jedną rzecz. Eee, musimy zrobić jedną rzecz, a mianowicie Zawieź linę. I teraz cyk. I jesteśmy w magazynie. Bezpiecznie, rajderzy się nie wejdą, bo najwyżej linę schowamy, gdyby będzie atak, więc rajderzy nie wejdą po tej linie. I zawsze jest to bardziej bezpieczne. I mamy dostęp po prostu z naszego domu już do magazynu. Jak potrzebujemy wejść, no to po prostu wchodzimy znowu tędyk i jesteśmy na górę i przychodzimy do domu w ciepłym miejscu, a nie po prostu na jakimś tam... Bez ubrania możemy nawet przejść, bo będzie tu po prostu ciepło, a nie po prostu jak em, siur i po prostu na zewnątrz będziemy chodzić i marzli. Dobra, tak czy siak, na razie tutaj możemy w sumie zostawić te rzeczy. Potrzebujemy kolejnego drewna, więc ogarniemy to drewno. Już nie dzisiaj, dam Karmeli odpocząć. Z wami się również będę żegnał. sto osiemnasty, sto dziewiętnasty dzień zakończony. Widzimy się w sto dwudziestym ogólnie. No i będziemy dalej ogólnie próbować rozbudowywać tę bazę. Postaramy się również ogarnąć teraz w następnym odcinku pojazdy. Pojedziemy sprawdzić, co słychać na mieście, zrobimy mini zwiat. Zgarniemy kilka pojazdów z ich części. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Zastanawiam się, czy kampera by nie wziąć i tych części do kampera by nie ładować. I tak zrobimy. Znaczy kampera, przyczepkę kempingową. Kampera to chciałbym mieć. E, nie wiem, chyba, chyba tak zrobimy. Pojedziemy z tą przyczepką i będziemy ogarniać te pojazdy. Ja bym pojechał może gdzieś z dala od miasta. Wiecie czemu? Bo w mieście będzie ciężko to zrobić. Jest duże ryzyko, że te zombiaki będą. Byśmy mogli pojechać w sumie w te rejony tu. Tutaj kilka pojazdów było po drodze. I byśmy mogli zrobić taki mały wyprawę. Ona pewnie by zajęła z jeden dwa dni, e, ale potem byśmy wrócili i pewnie już byśmy zostali tak naprawdę do końca, byśmy przesiedzieli, bo już jest teraz dziesiątego listopada, zaraz piętnasty i zaraz będzie grudzień i, i już będzie typowo astronomiczna zima, więc to, to lada moment i ten dzień nadejdzie. Tak czy siak, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Ja się odmeldowuję razem z Karmelą i słyszymy się w dniu sto dwudziestym. Trzymajcie się. Hej!